Robotniczy Klub Sportowy Hufdu.
O, zwyciężą. Ale weź takich rzeczy, bo tam praw autorskie tutaj.
<laughs>
<laughs> Płacą ci za to, że będziesz takie śpiewał? Pytam.
Nieprawda. Proszę wchodzić w jakąś grę, a nie pierdolić.
Proszę zbudować łódź na skarby. Dobra, ja już wchodzę.
No to buduj, właź w grę!
No to zaproś! Łachmyto jeden.
Kurwa, teraz dzwonić!
Ale kurde! Ja próbuję! Czekaj, spokojnie. Że tak powiem, kulturalnie wchodzę. I no to tak. Pociągnąć szpak. Budować łódź na skarby. Dobra, nie? Ja już wchodzę.
No to buduj, właź w grę!
No to zaproś! Czekaj, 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 czekaj. Ja już weszłem, czy mnie jeszcze nie weszło?
Nie.